Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Chwała Tobie, Panie. Gdy lud oczekiwał z napięciem i wszyscy snuli domysły w swych sercach co do Jana, czy nie jest Mesjaszem, on tak przemówił do wszystkich. Ja was chrzczę wodą, lecz idzie mocniejszy ode mnie, któremu nie jestem godzien rozwiązać rzemyka sandałów. On was będzie chrzcił Duchem Świętym i ogniem. Kiedy cały lud przystępował do chrztu, Jezus także przyjął chrzest. A gdy się modlił, otworzyło się niebo i Duch Święty zstąpił na niego w postaci cielesnej, niby gołębica. A z nieba odezwał się głos: Ty jesteś moim Synem umiłowanym, w Tobie mam upodobanie. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. W miejscu, w miejscu nad Jordanem, gdzie Jezus przyjmował chrzest, jest przygotowane miejsce dla pielgrzymów. To jest nieomalże, jeżeli ktoś był z pielgrzymką w Jerozolimie, to jest nieomalże taki obowiązek niejako być właśnie nad Jordanem. To jest taki szczególny punkt, którego nie można opuścić. Jordan. Być nad Jordanem, tam gdzie Jezus przyjmował chrzest. Bardzo często pielgrzymki, czy w tym miejscu, gdzie Jezus przyjmował chrzest, czy też u źródeł Jordanu, tam jest lepszy taki dostęp do wody dla większości ludzi, bo tam jest płytsza woda. Tam bardzo często symbolicznie grupy pielgrzymkowe odnawiają swoje przyrzeczenia chrztu. Jest taki czas, pamiętam z moją grupą, jak nasz przewodnik zapraszał nas najpierw do tego, żebyśmy sobie uświadomili nasze błędy i grzechy, bardzo konkretne rzeczy, które chcemy Jezusowi oddać. Później, żebyśmy sobie uświadomili naszą ograniczoność, naszą niemoc. I wtedy do każdego, każdy z nas podchodził do niego w miejsce, gdzie nasz przewodnik, kapłan stał i, i on każdemu z nas brał tak garściami wodę i tak obmywał nas, polewał nam wodę na, na głowę, na znak takiego symbolicznego obmycia, odnowienie przyrzeczenia chrztu.
Jezus przychodzi do ludzi. Jezus przychodzi, aby żyć pośród nas. Dzisiejsza niedziela Chrztu Pańskiego kończy okres Bożego Narodzenia. To już jest koniec tej celebracji, radości, że narodził się, narodził się Zbawiciel, narodziło się Dzieciątko w żłóbku. To już będzie koniec tej radości bożonarodzeniowej. Jutro już zaczynamy okres zwykły. Przechodzimy w codzienność. Mamy w codzienność iść i żyć z Jezusem. W codzienności mamy Go odkrywać. W codzienności mamy Go szukać. W codzienności mamy Go spotykać. I właśnie w tę codzienność naszą przychodzi Pan. I ta liturgia ma nas wprowadzić w codzienność całego tygodnia, w codzienność tych wszystkich wymiarów naszego życia, które w jakiś sposób zajmują nas. I dzisiaj liturgia wskazuje nam na takie szczególne obszary naszego życia, gdzie, gdzie mamy skupić swoją uwagę na doświadczenie Boga. To są obszary pustyni, obszary martwe w naszym życiu. Obszary, które wydaje się, że już nie mamy na co czekać, już nic się tam dobrego nie wydarzy. Prorok Izajasz mówi: na pustkowiu przygotujcie gościniec Panu. Na pustkowiu Pan przychodzi, przez pustynię Pan przychodzi do swojego ludu. Pustynia, czyli miejsce, które wydaje się, że tam nie ma życia. Miejsce, gdzie jest piasek, spieczona ziemia, nie ma, nie ma wody, nie ma roślinności. Człowiek nie jest za bardzo przystosowany do życia na pustyni. Potrzeba zewnętrznych źródeł wody. To właśnie w te, w te obszary, przez te obszary przychodzi Pan. I dzisiaj, czy w czasie tej liturgii, jak będziecie potrafili się skupić, czy też dzisiejszego wieczoru możecie sobie zrobić taki wgląd w siebie i zobaczyć, to jakie to obszary mojego życia są pustynią. To w jakich obszarach mojego życia brakuje, yy, brakuje energii, brakuje nadziei, brakuje miłości. To w jakich to obszarach mojego życia już jestem taki sklapciały, już niczego nie oczekuję. Wydaje mi się, że tam już nic dobrego się nie wydarzy, nie ma na co czekać. Jakie to obszary mojego życia są skreślone? Niczego się tam nie spodziewam.
To mogą być obszary takiego wewnętrznego patrzenia na, na samego siebie, sposób widzenia siebie. Są osoby, które całkowicie siebie skreśliły już, w ogóle niczego dobrego w sobie nie widzą, niczego dobrego nie są w stanie w sobie zobaczyć. Są bardzo negatywnie, tak osądzająco na siebie nastawione, bardzo krytycznie, mają bardzo silnego takiego krytyka i wszędzie znajdą jakby dziurę w całym. Zawsze znajdą powód do tego, żeby, żeby być niezadowolonym. Zawsze będzie coś nie tak. Są takie osoby. Ale są też y, takie obszary naszego życia, gdzie na przykład w braterstwie niczego już dobrego się nie spodziewamy. Już te relacje braterskie przekreślone, to już koniec, już na pewno tam się nic nie wydarzy. Czasami relacje małżeńskie są też takie, że wydaje się, że to cud to mało powiedziane, żeby tam się coś wydarzyło dobrego. Ale są też takie relacje na przykład z rodzicami, czy też relacje z dziećmi. Relacje, które kiedyś nazywaliśmy przyjaciółmi. Wydaje się, że to już, to już jest niemożliwe, żeby się tam coś dobrego wydarzyło. To właśnie liturgia dzisiaj nam pokazuje, liturgia słowa, że to właśnie to są te obszary, które po ludzku wydają się martwe, że w te obszary przychodzi Pan, przychodzi Bóg, przychodzi Chrystus. Liturgia nam pokazuje Jana Chrzciciela, takiego prawdziwego proroka, który żyje bardzo surowo, który żyje bardzo biednie, jak to prorok Starego Testamentu, jest niezależny od otaczającego, otaczającego go świata. I wydaje się, że mentalność tego świata jest obca mu, nie jest nią ubrudzony. Jan Chrzciciel potrafi w tłumie zobaczyć Jezusa. To jest taki bardzo ważny obraz. W tłumie. Że ten Jezus nie jest na piedestale, to nie jest gwiazda, gdzie wszyscy rozstępują się. Nie, On jest w tłumie, tak jak tutaj, tutaj pośród nas. I Jan go potrafił zobaczyć. Był na tyle wrażliwy, był na tyle wyczulony, był na tyle stęskniony, był na tyle czekający, że gdy tylko zobaczył go w tłumie, to nie tylko potrafił go zobaczyć, ale go potrafił pokazać innym.
I pokazał Go jako, jako Boga, jako Zbawiciela, jako Mesjasza. Ale kiedy? To jest taki bardzo szczególny moment w dzisiejszej Ewangelii, który pokazuje ten, ten moment. Najpierw Jan musiał uznać wielkość, wielkość Pana, wielkość Jezusa. Mówi, idzie po mnie mocniejszy. To znaczy, ja nie jestem w stanie pomóc, ja nie jestem w stanie nic zrobić. Ja nie jestem, nie mam takiej możliwości, żeby zaradzić. Ludzie przychodzili, wyznawali grzechy, szukali drogi, szukali pomocy, szukali ratunku. Mówi, ja nie jestem w stanie. Po mnie idzie mocniejszy. To są te dwa bardzo ważne elementy, które jakoś do mnie bardzo przemawiają dzisiejszego wieczoru z liturgii Słowa, żeby doświadczyć Boga na pustyni, na pustyni życia, na pustyni swojego serca. To są te dwa bardzo ważne elementy. Najpierw uznać własny grzech, własną, własne błędy, to, co złego ja zrobiłem, czym ja się przyczyniłem, co, co we mnie jest do zmiany, co we mnie jest do naprawy. Najpierw uznać w sobie to, a później uznać wielkość Boga. Ja nic nie mogę, ja sam nie dam rady. I wtedy mogę doświadczać Boga, mogę doświadczać Jego łaski. Łaski, która sprawia, że, że staną się rzeczy, po których normalnie to jest cud. Człowiek nie potrafi tego wytłumaczyć, człowiek nie potrafi tego e, racjonalnie wytłumaczyć. To jest doświadczenie Boga. Doświadczenie cudu, który może się stać w naszym, w naszym sercu, w naszym życiu. I każdy, kto doświadczy takiego cudu, to będzie wiedział. Każdy będzie wiedział, że to jest cud, po ludzku to jest niemożliwe. Są osoby, mnóstwo osób, które doświadczyły cudów. Nie ma na to żadnego certyfikatu ze Stolicy Apostolskiej. Tym osobom to jest niepotrzebne. Ale te osoby wiedzą, że doświadczyły szczególnie działania Boga w swoim życiu. Że Bóg uwolnił ich od nałogu, że Bóg uwolnił ich od konfliktu, od nienawiści, które w sercu mieli, że Bóg sprawił, że byli w stanie wyciągnąć rękę do zgody, że byli w stanie przyjąć pomoc, że byli w stanie spokojnie porozmawiać po latach.
I to jest doświadczenie cudu, doświadczenie Boga, który przychodzi i na, yy, i na pustyni serca, na pustyni życia zaczyna kiełkować nowe życie, bo Bóg jest źródłem, nie człowiek. Człowiek sam z siebie nie jest w stanie być na tyle źródłem, mieć w sobie to źródło, żeby na pustyni wyrosło, wyrosło życie. To Bóg jest źródłem. W Nim jest źródło życia. Niektórzy nawet spowiadają się, że zasmucili Pana Boga jakimiś grzechami. Nie jesteśmy w stanie zasmucić Boga. Nikt z nas nie jest w stanie zasmucić Boga. Nikt z nas nie jest w stanie sprawić, że Bogu będzie przykro. I nikt z nas nie jest w stanie sprawić, że Bogu będzie bardziej radośnie, że Bóg będzie bardziej szczęśliwy. Nie mamy na to wpływu. Dlatego, że Bóg jest pełnią. Dlatego, że w Nim jest pełne całe źródło. Nie jesteśmy w stanie dodać Mu radości i chwały. Nie jesteśmy w stanie Mu też ująć. Raczej to samych siebie ranimy, to raczej samych siebie osłabiamy, to raczej sami sobie zadajemy jakieś cierpienie i ból. Nie Bogu. Ale Bóg jest tym, który przychodzi przez pustynię naszych, naszych serc, wymiarów naszego życia, po to, aby dać nam życie. My możemy zaczerpnąć, możemy wziąć od Niego. Możemy pozwolić, by On wypełnił nas na nowo miłością, nadzieją, wiarą, ufnością, otwartością, szczerością, tam, gdzie po ludzku wydaje się, że to jest niemożliwe. Kiedy wchodzimy teraz w liturgię Eucharystii, pomyśl, w jakie obszary Twojego życia chcesz zaprosić Jezusa. W jakich obszarach Twojego życia, które może nazwiesz pustynią, spieczoną ziemią, piaskiem, ugorem, w jakich obszarach Twojego życia potrzebujesz, żeby On przyszedł z dobrą nowiną, z pociechą, bo potrzebujemy pociechy, ale nie takiej pociechy, żeby, żeby się uśmiechnąć, ale jak mówi Izajasz, potrzeba pociechy serca, takiej wewnętrznej, głębokiej pociechy. Pociechy, która otworzy nas na doświadczenie Boga, na, na nadzieję. Proś Jezusa o łaskę dla siebie. Spróbujcie przez chwilę, w chwili ciszy, rozważyć, pomyśleć, pomodlić się, poprosić Boga, żeby pokazał wam te obszary pustyni serca, w które chcesz zaprosić Jezusa przez tę Eucharystię.